Dzień dobry, witajcie. Dziś kolejny film z Deusem 2. Tym razem chciałem Wam pokazać różnicę pomiędzy bazami programów. Bazy programów to ustawienia, do których nie mamy dostępu, które odróżniają poszczególne programy w Deusie 2 od siebie. Jeśli wzięlibyście na przykład Deusa 1, to tak naprawdę tam wszystkie bazy są identyczne. W każdym programie, obojętnie czy to będzie program Fast, czy to będzie program GMP, czy GMAX, czy ten program podstawowy, to wszędzie te bazy są takie same. W każdym z tych programów. Różnica dopiero chyba nastąpiła w sofcie 4.0 w Deusie 1, gdy został tam zaprogramowany program Deep i to był program, który się swoją bazą różnił od pozostałych. Ale do tego momentu te wszystkie bazy były takie same w Deusie 1. Troszeczkę inaczej jest to w Deusie 2, gdzie jeśli chodzi na przykład o programy, program General ma swój, że tak powiem, swoją własną bazę. Program Sensitive, pierwszy Sensitive, program drugi Sensitive i program Fast mają te same bazy, czyli z Fasta możecie zrobić program Sensitive pełne tony, bo możecie to zrobić na bazie ustawień dostępnych dla użytkownika. Park ma odmienne, że tak powiem, swoje ustawienia, myślę, tak mi się przynajmniej wydaje, ale jeszcze nie jestem tego dokładnie, nie jestem jeszcze tego pewien. Zbyt mało czasu poświęciłem temu programowi, by zrozumieć, jak działa. No i mamy Deep High Conductors, który również ma różną bazę. Bardzo prosty sposób, by ocenić, jak coś tam działa, jest zbudowanie własnych ustawień na różnych bazach, ale z tymi samymi ustawieniami. I coś takiego chciałem pokazać Wam dzisiaj. Mam program main, który jest moim programem jakby głównym, który widzieliście wielokrotnie w moich filmach. Jego ustawienia to dyskryminacja na 6, pitch, no, bez notcha, bez silencera, czułość 95, frequency max 24, głośność żelaza 7, czyli można powiedzieć tutaj wszystko standardowo, audio response 4. Grunt, stabilizator gruntu jest na 1 w tym programie, natomiast audio Jeśli chodzi o audio, mamy tu na pewno high square i mamy filtr na 2. Natomiast obok mam zbudowany program Deep, który ma takie same ustawienia jak program Main, jednak jest zbudowany na bazie programu numer 6, czyli Deep High Conductors. Czyli dyskryminacja 6, czułość 95, audio response 4, stabilizator gruntu. O, tu możemy sobie dać jedynkę. I tu będę musiał poprawić. Wydaje mi się, że tutaj filtry mam wyżej ustawione. Nie, mam tutaj na dwa filtry, nie? Czyli identyczne ustawienia mają dwa programy, ale bajerem jest to, że możemy sobie szybciutko je przełączać między deepem a mainem, prawda? O tak. Jeśli chcecie na przykład sobie ocenić swój program, czy porównać dwa programy, no to możecie zrobić to w podobny sposób, ustawiając sobie dwa te programy obok siebie, przełączając plusem i minusem nad celem, prawda? Czyli znajdujecie cel jakiś tam, prawda? I słuchacie, jak to działa. To jest deep, a to jest main. I będziecie mogli wtedy sobie usłyszeć, jaką odpowiedź daje ten cel, który sobie tam spontanicznie wykryliście. Dobra, przechodzę na pole testowe. Pole testowe założone 12 lat temu. Pierwszym celem będzie dwugroszówka. Ona kiedyś miała znacznik, tylko te znaczniki tutaj akurat ulegają zamuleniu. Kiedyś była na 24 cm. Program main, program główny, program deep, program główny. Zauważcie, że staram się ruszać cewką dokładnie w tym samym miejscu i w tym samym rytmie. Program Deep. Identyfikacja prawidłowa. Jestem w programie Deep. 5 groszy na 25 cm, nad nim kawałki cegieł. To był program Deep, program Main, program Deep, Program main. Boratynka w programie moim głównym na 20 cm. W programie Deep, w programie main. Program main. Cel głęboki, 2 kopiejki na głębokości 28 cm. Program Deep, program main, program Deep. Jeden krajcar na głębokości chyba 18 cm, moneta XVIII-wieczna, srebrna, dosyć drobna. Teraz będzie program main. Tu jest bardzo podobnie. Program Deep, program main, program Deep. Dobra. Dwa ostatnie cele. Pierwszym będzie półtorak, który był zakopany kiedyś na 25 cm. Może z 7 lat temu, troszeczkę później niż tamte cele. Program main, czyli program mój główny. Program Deep, program main. I teraz tak, tutaj ostatnio Wam pokazywałem zagubione, że tak powiem, na 25 cm z Silbergroschen. Moneta z przełomu chyba, czy z początku XIX wieku. Bardzo fajnie, tak cichutko, nie? To był program main, to teraz będzie deep. No i tak, pokazałem Wam, jak działają dwie bazy programów. Dlatego, że tak naprawdę był to pojedynek między bazami, bo ustawienia wykrywacza są identyczne w obydwu programach. Co Wam pokazałem, nie? Czemu ma służyć ten film?
Przede wszystkim temu, byście się o tym dowiedzieli, że wykrywacz Deus 2 w przeciwieństwie do Deusa 1 ma różne bazy te programowe. Czy na pewno zauważyliście przy wnikliwym obejrzeniu tego filmu, że Deep jest mocniejszy? Czy znaczy, że jest lepszy? To nie, prawda? Bo to jest głupie podejście z mojego punktu widzenia. Bo wszystko ma swoje miejsce i swój cel. Czasami potrzebujecie rzeczywiście tej mocy, a czasami jej nie potrzebujecie i jest ona zabójcza. No tak jak z jazdą samochodem, to przecież chyba zawsze nie jeździcie z pedałem wciśniętym do tak zwanej dechy w tym samochodzie i piłujecie. No, to tak samo jest z wykrywaczami. No, nie zawsze ta moc jest, że tak powiem, potrzebna i czasami ta moc może zabić waszą skuteczność. Więc podejście do tego, że program main jest programem słabszym albo jest gorszy, to tak samo podejście do tego, że wykrywacz jest lepszy lub gorszy, nie? No to coś w tym stylu można powiedzieć. To tak nie działa. Ważne jest to, by umieć, i na tym polega znajomość wykrywacza i umiejętność jego posługiwania, używania tych baz. Bo inną bazą będzie na przykład program Sensitive. Te trzy programy, które macie, Sensitive, Sensitive pełne tony i program Fast, mają tą samą bazę. I tą bazę też trzeba znaleźć dla niej miejsce i trzeba umieć ją wykorzystać, bo ona może przynieść dodatkowe, że tak powiem, sukcesy, na przykład w poszukiwaniu celów drobnych, nie? No, muszę też powiedzieć, mówiłem ostatnio o tym, że w tych samych ustawieniach, które tutaj widzieliście w tym filmie, program Deep jest koksożerny, można powiedzieć, czyli znajduje bardzo dużo koksu i bardzo mocno go wykrywa, bardzo dobrze go również identyfikuje na 24 czy 23. Natomiast w tych samych ustawieniach program main, czyli program główny, który Wam pokazałem, tego koksu nie widzi. Mimo że wcale nie ma tam wyciętego noczem tego zakresu koksu. Jeszcze jedną rzecz, którą zauważyłem, jest taka, że byłem w miejscu, w którym występuje dużo pocisków karabinowych z Mannlichera. To są pociski, które mają płaszcz żelazny, a rdzeń ołowiany. Program Deep wykrywa je w sposób, można powiedzieć, niesamowity i ilość znajdowanych tych pocisków jest ogromna. Natomiast program Main znajduje ich o wiele mniej. To są takie sprawy, które podczas użytkowania wykrywacza można zauważyć, że jakiś wykrywacz lub jakiś program coś bardziej lubi lub mniej lubi.
To są tylko, można powiedzieć, drobiazgi, ale te drobiazgi budują taki całościowy obraz, że istnieją różnice i te różnice w pewnym momencie mogą wypalić. Dlatego, że jeśli chodzi o cele łatwe i proste, to znajdziecie je również wykrywaczem za 1000 zł, nie? Ale w wykrywaczach troszeczkę droższych jest możliwość, że tak powiem, konfigurowania tego wykrywacza w ten sposób, żeby znajdował rzeczy, które te wykrywacze za 1000 zł nie znajdują. I wtedy wszystko wychodzi, że tak powiem, ta jakość tego wykrywacza i jego skuteczność. Mówiłem Wam ostatnio o takich terenach, gdzie sobie tam jeżdżę, powiedzmy od 25 czy 4 lat. I wiecie co zauważyłem, że wykopuję tam monety drobne. Że wykopuję ich więcej niż wykopywałem powiedzmy 24 lata temu. I są to monety drobniejsze. Więc jest to też pewien wskaźnik tego, że te wykrywacze, które używałem wcześniej, mogły tych trudniejszych celi nie widzieć i dzięki temu, że ta technologia troszeczkę poszła do przodu, mam możliwość ich teraz znajdowania, nie? No. Wszystkich zachęcam, że tak powiem, do testowania i myślenia nad tym wykrywaczem, szczególnie nad tym Deusem dwójką, dlatego, że to jest wykrywacz bardzo ciekawy, można powiedzieć, i dlatego go tak lubię, bo w tym wykrywaczu wszystko działa, naprawdę działa, nie? I to nie jest wykrywacz, który jest wykrywaczem, który zmierza do jakichś najlepszych ustawień, bo w takich wykrywaczach jak Legend, Versa, Equinox, czy nawet Manticore możecie w pewnym momencie dojść do ściany, bo znajdziecie te w sobie tam, można powiedzieć, najlepsze ustawienia i naprawdę później już trudno jest wycisnąć czegoś, coś więcej. Tu jednak jest to bardziej rozłożone na możliwości konfiguracyjne w tym Deusie i można, że tak powiem, przekraczać jakieś tam granice, bo posiadanie wykrywacza to nie tylko znajdowanie tych celi, <laughs> chociaż do tego on służy, ale również pewna zabawa i poznawanie tego sprzętu i dopasowywanie go do sytuacji różnych. I dlatego tego Deusa dwójkę tak lubię. No, to tyle na dzisiaj. Myślę, że taki krótki film pokazujący coś, co jest naprawdę ważne. Ale ja wiem o tym, że te moje filmy nie są dla każdego, bo wiele osób lubi po prostu szukać, lubi sobie ustawić coś tam w tym wykrywaczu i szukać, nie? Wiem o tym, że jest niewiele osób, które podchodzą w ten sposób do wykrywaczy jak ja, ale niechby chociaż tych osób było 10, to i tak <laughs> będę produkował właśnie takie filmy jak ten dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszenia.